Witamy pana Bartosza Bartoszewicza, radnego Rady Miasta, ale również pełnomocnika prezydenta miasta Gdyni do spraw organizacji pozarządowych. Panie Bartoszu, jest pan jednym ze współorganizatorów tego balu. Proszę nam powiedzieć, dlaczego w tym roku organizacji jest mniej?
Wydaje nam się, próbowaliśmy tak naprawdę domyślić się, dlaczego w zeszłym roku było ich tak dużo, a w tym roku jest ta liczba faktycznie mniejsza. Z jednej strony w zeszłym roku słyszeliśmy, że jest już okres ferii i gdyby było poza feriami, gdyby nie było to w trakcie ferii, to byłoby więcej organizacji. Zrobiliśmy trochę wcześniej. Niestety organizacji jest mniej. My się bardzo cieszymy, że jest ta liczba, jaka jest, bo spisaliśmy sobie, jest to około dwudziestu do trzydziestu organizacji, więc tak naprawdę nie jest tak źle. Osób jest, no niestety około trzykrotnie mniej niż było w zeszłym roku. Wyciągamy wnioski. Wnioski z zeszłego roku było takie, że trochę konkursów jest za dużo. W tym roku jest głównie zabawa, głównie muzyka. No mamy nadzieję, że w przyszłym roku będzie organizacji jeszcze więcej niż w tym roku. Fakt jest faktem, że są te osoby, które przyszły, są osoby, które chcą się bawić. Dla nas to jest wyraźny znak, że nawet dla tych sześćdziesięciu osób, siedemdziesięciu, ciężko mi jest powiedzieć dokładnie, ile jest osób, naprawdę warto robić tego typu inicjatywy.
Proszę nam powiedzieć, czy w stosunku do tych organizacji, które nie przybyły, będą wyciągnięte jakieś konsekwencje?
Na pewno żadne. Na pewno żadne, może tylko i wyłącznie takie, aby na przyszłość przyszły, bo tak naprawdę jest to impreza dla nich. To jest fajna impreza, gdzie mogą przyjść, mogą się pobawić, można, mogą poznać inne osoby. Dla mnie w zeszłym roku wa- ważnym elementem było to, żeby organizacje poznały się nawzajem i mogły wspólnie złożyć bądź realizować jakieś projekty. To jest często tak, że nie widzimy ludzi obok, nie widzimy, że ludzie robią podobne inicjatywy, realizują podobne inicjatywy, a wspólnie jest, jest, jest znacznie łatwiej. Stąd, stąd też ten pomysł, stąd też ta wola właśnie integrowania się.
Prosimy o chwilę zastanowienia i poważną, przemyślaną odpowiedź. Chodzi nam o podanie trzech przymiotników, trzech, które pańskim zdaniem najlepiej charakteryzują trzeci sektor w Gdyni.
Jeżeli mam się zastanowić dłużej, na pewno innowacje, czyli na pewno projekty, które są realizowane w Gdyni jako jedyne w Polsce, jako pierwsze w Polsce i bardzo się sprawdzają, więc to jest ta jedna rzecz, którą na pewno bym poddał. Na pewno otwartość, otwartość na współpracę, otwartość na realizację różnych celów, różnych projektów i, i, i realizowanie rzeczy, które często wydają nam się nierealne, żeby zrobić. Są takie przypadki w Gdyni organizacji, które podjęły się tematów tak naprawdę bardzo ciężkich I może na początku wydawały się nierealne, a jednak organizacje je wdrożyły w życie, udowodniły, że można je zrobić. Czyli innowacyjność, otwartość i powiedziałbym pewnie, że odpowiedzialność. Odpowiedzialność za to, co robią, odpowiedzialność za projekty, które realizują i odpowiedzialność za swoich podopiecznych i za tak, tak naprawdę za realizację celów statutowych.
Witamy bardzo serdecznie. Reprezentujemy Centrum Chrześcijańskie Nowa Fala, które ma swoją siedzibę na Grabówku. I oprócz licznych działań artystycznych, koncertów, naszą szczególną pasją jest pomoc rodzicom wielodzietnym. Jest ich obecnie już ponad sto. Rozdajemy żywność, odzież, ale też naszym, naszym marzeniem jest objęcie tych rodzin wszelaką pomocą psychologiczną, logopedyczną i wszelaką, której one po prostu potrzebują.
Nie przedstawiliśmy się, to jest moja małżonka Katarzyna, ja mam na imię Adam Sawiccy. Jesteśmy też, yy, mamy rodzinę, mamy piątkę dzieci, więc znamy potrzeby i problemy rodziny. W związku z tym to jest taka nasza misja, pomagać po prostu rodzinom, a szczególnie wielodzietnym. I oprócz tych działań, o których mówiła yy, moja żona, yy, robimy też różnego rodzaju imprezy, jak festyny, choinki, yy, koncerty, duże imprezy, masowe imprezy dla dzieci. I teraz bodajże no parę, parę, parę dni temu, w zeszłym tygodniu zrobiliśmy czwartą choinkę z rzędu, na której było około trzystu dzieci. Dla każde dziecko dostało paczki. E, najczęściej są to dzieci z bied- jakichś biednych rodzin czy potrzebujących. I cieszymy się, że możemy to robić po prostu w tym miejscu, gdzie jesteśmy i mieć taki wpływ na lokalną społeczność e, mieszkańców Chylonii, Grabówka, Leszczynek, te rejony Gdyni obejmujemy swoją pomocą. No i rozwijamy się cały czas i do przodu.